Witam i jedziemy. Tak więc tak, oficjalnie Hezbollah powiedział, że się nie rozbroi. No i to jest istotne, znaczy to jest bardzo istotne. No bo sytuacja nam się diametralnie zmienia. Zupełnie nam się zmienia w związku z tym, co się dzieje w Syrii. Z tego względu, że no oczywiście tak właściwie tych zmian jest tak dużo i tak to wszystko już przetransformowało się, że wychodzenie z systemu milicyjnego jest czymś normalnym i powinno być prawidłowym, ale widać, że wyjście z tego systemu milicyjnego i zastąpienie go państwem, no to też ma pewne problemy. Znaczy, no przede wszystkim problemy to, że jak w Syrii to widzimy, jakie jest to państwo, tak? Widzimy, jakie jest to państwo. Taka pewna istota generalnie tych krain jest taka, że państwo zawsze było słabe, znaczy w sensie ono zawsze było opresyjne, jeżeli chodzi o różne reżimy. Natomiast no, zostawiało dość duże pole autonomii, no z tego względu, że to są tereny w większości muzułmańskie i arabskie, tak, czyli to już było tak jakby plemienno-klanowo-konfesyjne, wszystko tak jakby oddolnie trzymano. Te systemy takie właśnie jak basistowskie, prawda, Saddam Hussein, Asadowie i tak dalej, no to po prostu było tak, że oni się dogadywali z plemionami i na podstawie tego dealu tak właściwie to wszystko było szczególnie w interiorze, ale to powodowało pewną specyfikę, bo generalnie cała ta specyfika tych obszarów jest taka, że przez tysiąclecia tam były imperia różne, tak, znamy od Babilonii, Egiptu, prawda, Persji, Rzymu, Bizancjum, Arabów, tak, sułtanatu. Więc bo istota była taka, że dosiedział sobie imperator w swojej stolicy, tak, faraon, szahin szach, kalif, tak, no i sobie siedział, no ale w związku z realiami ze świata i możliwościami tamtego świata były takie, że prowincja szczególnie, no to miała swojego gubernatora, gubernator zbierał podatki, pilnował tylko to, żeby nie było żadnego buntu i to wszystko, tak, czyli każdy sobie żył tak właściwie samodzielnie, tak, i to jeszcze troszeczkę ułatwiała kwestię przyjścia islamu i raczej też zdominowania islamu tego terenu, że to już był tak jakby ten porządek konfesyjny, on jest bardzo łatwy, bardzo akceptowalny, tak, system podatkowy bardzo łatwy, wszelkie relacje też bardzo łatwe, tak właściwie analfabeta doskonale wie, co ma robić, jak ma żyć i tutaj I tutaj jest to naprawdę bardzo proste. Dlatego też ta władza nigdy nie była tak jakby w sposób pruski zorganizowany, tak, w taki sposób europejski. Dlaczego o tym mówię? Mówię o tym dlatego, że jak region w ostatnich 20 latach właśnie porozlatywał się na różne areały milicyjne, partyjno-milicyjne, tak, czymś takim jest Hamas w Gazie, tak, południe Iraku, teraz północ Syrii, tak, czyli północno-wschodnia część, tak, no to generalnie było tak, że pomijając wszelkie różne patologie, które zawsze się <laughs> zdarzają w takich sytuacjach, ale one też się zdarzają w systemie państwowym na Bliskim Wschodzie, to akurat nie ma większej różnicy, to czasami to po prostu te milicje były o wiele skuteczniejsze niż jakaś władza scentralizowana, jakaś władza państwowa. No bo lokalność to po pierwsze, po drugie, jeżeli na przykład tak jak Hezbollah w południowym Libanie, to on reprezentował społeczność szyicko-południowego Libanu, tak. I tu nie było żadnego, tak właściwie żadnych wątpliwości. Oczywiście nie wszyscy w południowym Libanie są z Hezbollahu, ale no, to było tak jakby no, koszula bliska ciału. Koszula bliska ciału, tak, wszystko jest, tak, Szabab swoje. No tutaj jeszcze, jeżeli Hezbollah, no to oczywiście mieli Nasrallaha, który w ogóle absolutnym fenomenem, ale też w innych przypadkach, tak. To znaczy, no to, że po prostu coś bliższego, swojskiego, tak, że trzeba coś załatwić, to się wie, do jakiego abu trzeba iść, tak. I to też tak jakby było, no dla codziennego życia to ja nawet mógłbym powiedzieć, że dla dużej części poddanych tego terytorium to było nawet dobre, to było nawet lepsze, tak. Jeżeli do tego jeszcze szły jakieś inwestycje pod tytułem służba zdrowia, szkoły, czyli to coś, co jest akurat mocno deficytowe zawsze, no to jest stan idealny. Tak? Do tego jeszcze jakieś możliwości inwestycyjne, na przykład zarobkowe, że nie wiem, że skup arbuzów, tak, albo no to też można otwarcie mówić, prawda, na przykład narkotyki, tak, bo z czegoś trzeba żyć. Więc to wszystko tak właściwie powodowało to, że duża część tego szyba bliskowschodniego po prostu funkcjonuje w tych, mi się wydaje, że o wiele lepiej funkcjonuje w tych mikrostrukturach, no, że nie trzeba po prostu zaiwaniać do Damaszku, do Bagdadu, tak, do Sany, do Bejrutu po jakieś tam poważne sprawy, jak wszystko jest pod nosem, tak. No analogicznie Hamas w Gazie, tak, do tej wojny. Zobaczymy, jaka będzie przyszłość. Natomiast no, to po prostu było coś, co moim zdaniem dla dużej części Szabab tam mieszkających to było po prostu W jakiś tam sposób lepsze niż fikcyjne państwo, tak? Państwo, które takie sztuczne, państwo, które z punktu widzenia islamu to też tak nie za bardzo, no bo jaki to jest daulat, tak? No daulat, no jaki to jest daulat, jaki to jest rais, no o co tu chodzi, tak? <clears throat> Więc ten system milicyjny oczywiście miał swoje duże wady, też miał kilka zalet. Teraz jak wychodzenie z tego systemu milicyjnego, no to zastąpienie go państwem powoduje naturalne obiekcje. Znaczy, no, patrząc na przykładzie Syrii, no to jest w ogóle absolutnie nie do odrzucenia. Jeżeli chodzi o szyitów w południowym Libanie, no to już tu jest sprawa o wiele bardziej skomplikowana z tego względu, że od 27 listopada jest zawieszenie broni. To zawieszenie broni generalnie nie jest w ogóle respektowane przez Izrael. Hezbollah nie może tutaj się angażować w działania ofensywne z tego względu, że nie ma żadnego, że oni się muszą liczyć z tym, że po pierwsze ich szabab jest po prostu dość mocno zniszczone i wymęczone tą wojną, która trwała prawie półtorej roku. Po drugie, nie ma przyzwolenia innych konfesji, tak? Nikt nie chce dalszej wojny. Oni zawsze musieli patrzeć na to, tak? To akurat była właśnie tak jakby ich w sumie wielkość też, no, między innymi Nasrallaha, to, że po prostu on potrafił to wszystko poorganizować, tak, że wszystkich poustawiać, tak, przekręcić, pokręcić i to, że akurat jakoś tam było, ale generalnie zawsze się musieli z tym liczyć, tak, no bo znowu pamiętajmy o tym, niezależnie tego, o czym media pisały i gadały przez lata, to aktywa irańskie są mniej liczne niż sunnickie, tak, i oni zawsze patrzą na siebie w pierwszej kolejności, zawsze. Więc tym samym sposobem kwestia rozbrojenia się Hezbollahu jest, no cóż, no, czasy Nasrallaha minęły zdecydowanie, tak, to były czasy wielkie, wielkich sukcesów, tak, Nas Allah, tak, czyli zwycięstwo Boże, tak. Tutaj Izrael po prostu przeprowadził najwybitniejszą operację w historii służb specjalnych, żeby ich powalić. Okazało się, że nawet jak padli tutaj po tych pagerach, to i tak wytrzymali dalej, tak, czyli że generalnie zdolności bojowe to oni mają dalej. Mają dalej. Oczywiście już nie tak, żeby tutaj myśleć o jakiejkolwiek ofensywie na Izrael, tak. Ta ofensywa na Izrael była moim zdaniem pewnego rodzaju straszakiem.
Jak tutaj wszystko widzimy, zawsze, zawsze wszystko o Syrię chodzi, tak? Zawsze, zawsze wszystko o Syrię, nawet kontekst Gazy w chwili obecnej też już jest w cieniu Syrii, tak? No tak to wygląda. Syria jest najważniejsza, tak, jeśli chodzi o znaczenie polityczne tego wszystkiego. No i istota jest taka, że jak można się dać rozbroić, kiedy masz taką hołotę za miedzą. Hołotę, która jest zero-jedynkowa. To jest akurat o tyle proste, bo generalnie Bliski Wschód jest bardzo prosty, ale to kwestia farmazonu tam niestety też istnieje, tylko że ja akurat nie patrzę przez te farmazony tamtejsze z tego względu, że nie jestem ani muzułmaninem, ani tutaj druzem, ani szyitą, ani sunnitą, ani tak dalej. Dla mnie to jest tak właściwie kwestie są zupełnie indyferentne, w ogóle tak właściwie obojętne, tak? Znaczy w sensie do jakiejś perspektywy politycznej, a chociaż wiem o tym, że akurat ona jest podstawowa, jeśli chodzi o realia terenowe, tak? To jest absolutna podstawa. Więc chodzi o to, że tu nie ma czegoś takiego, że na przykład kwestia jakichś tam band kalifackich, tak, które już zresztą dwa razy się pojawiały w górach Antylibanu, tak, no i one generalnie, no, oficjalnie przeprowadzały operację antynarkotykową. Czy tam są narkotyki? Realnie oczywiście, że są. Tym bardziej, że Hezbollah operował w dużej, dużej mierze po stronie syryjskiej, czyli no, kazus taki jak zawsze, tak. No tylko, że tak jak zawsze było po prostu strzelanka pomiędzy szyitami a sunnitami. I to była strzelanka taka, że tam że po prostu, że szyici sobie nie pozwolili na to, żeby po prostu odgonili tą hołotę, samemu jednak wycofując się z tych terenów po stronie syryjskiej. No i tam między innymi znaczy zostawili te kaptagony, znaczy zostawili te wszystkie produkcje narkotykowe, tak, tam jakąś husejnię. W ogóle to jest o tyle istotne, że tak jakby no ten realny strach, tak, że różne sprawy polityczne, biznesowe i tak dalej mogą się nałożyć na to, że po prostu może dojść do siekaniny, tak, jak widzieliśmy to w Swejdzie, tak, tak podkreślam cały czas, narracja do jakiegoś Al-Hijrego to po prostu nie istnieje, tak, to jest po prostu wymysł, tak, to jest totalny wymysł i to jest kreacja po to, żeby tuszować konfesyjne oblicze tej wojny, bo nie może być konfesyjnego oblicza tej wojny, no bo to jest, no nie po to tryliardy dolarów, prawda, poszły tam gdzie poszły świat mediów, świat nauki, świat polityki, żeby mówić to, co każdy na Bliskim Wschodzie w sumie wie, tak? Jeżeli przynależy do mniejszości, to akurat absolutnie to o tym doskonale wie, no bo z tym żyje, tak? To jest tak, jakbym to trochę porównał jak, nie wiem, jak szlachta polska na Ukrainie, powiedzmy, tak, że tam to było tam w sensie, może nie zawsze szlachta tam wiedziała, ale tam jak tam chłop ukraiński ostrzył kozik, no to sobie śpiewał piosenki, tak, które tam szlachcic nie słyszał, no to i raz na dziesiątki lat była jakaś taka, prawda, eksplozja, tak. No, analogicznie jest tutaj, w tej sytuacji. I chodzi o to, że jakikolwiek potencjalny konflikt, który może być, no to jeśli chodzi o właśnie kalifaciarzy, no to po prostu, że znowu powiedzmy, dajmy na to, wjadą do Libanu jakiejś miejscowości, tak, i że no my tylko tutaj chcemy rozbrajać Hezbollah, tak, a nagle tutaj cała kilkunastotysięczna wioska szyicka zostanie wymordowana. No bo wszyscy to Hezbollah, tak, no bo każdy w domu ma portret Nasrallaha. I co? I CNN, prawda, i influencerzy, i no po prostu pójdzie to. A każdy ma portret Nasrallaha w domu, jeśli chodzi o libańskich szyitów, no bo tak. No bo tak, no bo ma. Więc po to, żeby między innymi takich sytuacji nie było, no to takich zero-jedynkowych, w sytuacji tym bardziej, kiedy to potencjalne napięcia międzypaństwowe, a nie wiem, czy by rozładowywały, czy by może rozładowywały, czy może jednak nie rozładowywały, ale generalnie żadnego zaufania nie ma. Co więcej, Walid Jumblatt, wspominany przeze mnie często człowiek, stoi tutaj też na stanowisku takim, że Hezbollah gągownicę ma zachowywać. Tak? Czyli że z jednej strony w Syrii wspiera Żulaniego przeciwko swoim, ale w Libanie wspiera Hezbollah przeciwko Żulaniemu. Bo to tak trzeba tak jakby troszeczkę ujmować prosto, zero-jedynkowo, tak. Nie wiadomo, czy ten Żulani to jest w ogóle tam jakikolwiek władny i decyzyjny. No istota jest taka, że ten. No i oczywiście tutaj sprawa jest zasadnicza. Amerykanie, no cóż, no znowu słyszę to, co było tak jakby przerażające. To znaczy, a teraz oczywiście Tom Barrack, który jest w ogóle, no, jeden wywiad, kilka błędów, tak, i to merytorycznych, tak, tam mówił, że tam szyici klaskali Izraelowi w latach 70. i że to widział, że to pamięta, jak już tam, że tam jakieś klaskanie było to w 82, ale to pomijając wiele różnych rzeczy, no straszy. Znaczy przyjmuję taką samą metodę jak Amos Hochstein, który pomimo to, że był obywatelem Izraela, Pomimo to, że był no, powiązany naprawdę bardzo mocno z nie wiadomymi jakimi w ogóle instytucjami, tak, ale tam w młodym wieku jeszcze miał zdjęcie z Hafezem al-Assadem, tak, no to jest ten. No to Amos Hochstein pozałatwiał kilka spraw. No i też Amos Hochstein no też miał taką, powiedzmy, tak przyjeżdżał tego Bejrutu szczególnie latem zeszłego roku i mówił, słuchajcie, ale tutaj będzie wojna już na ostro w ogóle, tam uspokójcie się. I tak powtarzał, powtarzał, powtarzał. Moim zdaniem i tak już było wszystkie sprawy przesądzone, szczególnie po wizycie Netanyahu w Stanach i to wtedy, kiedy Biden zrezygnował o reelekcję, tak, no to już było wszystko przesądzone już nawet, to by było obojętne, czy by leciały gongi, czy balony, tak, to już by było obojętne. Natomiast no, Barak tak właściwie no, nie wzbudza, no i Amos Hochstein jednak wzbudzał jakieś zaufanie, wzbudzał jakąś sympatię ludzi, tak. Było tak, że tam na Hamrze poszedł na kawkę, ludzie w ogóle coś tam, ten, no, był ten. No a jeśli chodzi o tego Toma Baraka, to w ogóle dramat. Chociaż Tom Barak jest wnukiem libańskich ortodoksów z Zachle, tak? To jest w ogóle niesamowite, ale to no jednak okazuje się, że to, co właśnie między innymi w Libanie powtarzają, że akurat właśnie no, emigracja to już powoduje to, że już te quality, prawda, te quality już tam po prostu na emigracji upada, no bo to jednak specyfika libańska powoduje to, że ta jakość naprawdę tam jest dość mocno wysoka, a nie to, że po prostu no, jakość to ten. Natomiast no to jest o tyle przerażające, no bo jeszcze w każdej chwili może Izrael się w to zaangażować. No bo tak, no bo czyszczenie irańskich aktywów, tak. Pytanie teraz, jak to czyszczenie irańskich aktywów i w ogóle czy to jest już komukolwiek potrzebne. No bo ja generalnie, chociaż oczywiście Amerykanie wcale polityki balansu chyba nie zamierzają prowadzić, po prostu tylko i wyłącznie dominacji tego tria, tak, czyli znaczy tego duetu arabsko-tureckiego. Natomiast no, ważne jest to, że tak jakby no, po tej Syrii to już nie ma zaufania. Jeżeli do Żulaniego nie ma i w ogóle nie będzie żadnego zaufania, to już jest problem taki, że też nie ma zaufania do Amerykanów w ogóle. Tak? A do tego Toma Barracka to na pewno, ale też jeszcze do Amerykanów, bo przypomnę, Tom Barrack, prawda, dwa razy ogłaszał różne tam zawieszenia broni w Swejdzie i nic takiego nie było, więc no właśnie, to jest ten problem, więc nawet nie można ufać żadnym gwarancjom amerykańskim na chwilę obecną, tak? Że po prostu jeżeli do czegokolwiek by doszło, to że na przykład kalifaciarze by się do tego w ogóle dostosowali, tak? No bo zawsze to jest jednak hołota, tak? I tyle, tak? I to jest ten problem. No i oczywiście też jeszcze kwestia Izraela, tak? No bo czyści irańskie wpływy, a te irańskie wpływy znaczy one są oczywiście, tak, ale teraz też już krążą jakieś wieści, że w obozie Al-Hijry, tego słynnego szejcha, tak, druzyjskiego, a to są oficerowie Asada, tak, i jeszcze tam gdzieś tam wyczaili, że jeszcze jacyś ludzie, którzy, oczywiście druzowie i też oczywiście druzowie, którzy gdzieś tam jakieś flirty z IRGC mieli. No, zdarza się. Więc no fajnie nam się teraz się wszystko uszeregowało w ten sposób, że pogrobowcy Asada i jeszcze jacyś tam pogrobowcy IRGC, czyli Irańskiej Gwardii Rewolucyjnej, tak właściwie tutaj, no ale na tym polega polityka, tak, na tym polega polityka i taka jest rzeczywistość, tak. Nie. Rzeczywistością też jest to, już tak na sam koniec odnotuję, duża część chrześcijan została ewakuowana ze Swejdy. Wczoraj taki konwój wyjechał do Dary, czyli do sąsiedniej prowincji. Nie znam jeszcze szczegółów odnośnie tego, kto, jak, gdzie i dlaczego. No to oczywiście narracja władzy poszła taka, narracja władzy, influencerów, tak, to tak będę musiał powtarzać cały czas, poszła taka, że to druzowie wygonili chrześcijan. To jest nieprawda. Druzowie nie wygonili chrześcijan. Chrześcijanie tak właściwie są mieszkańcami Swejdy i będą mieszkańcami Swejdy. Chodzi o to, że po prostu to jest konflikt konfesyjny, tak, a nie terytorialny. To jeszcze bardziej to pokazuje, bo gdyby to jeszcze był terytorialny, powiedzmy, to że na przykład mieszkańcy Swejdy w całej swojej masie, tak, czyli druzowie, chrześcijanie, Beduini by się zbuntowali przeciwko władzy i każdy z nich by w swojej dzielnicy siedział na barykadzie i tam jeszcze mieli jakieś koordynaty, żeby tutaj się bronić, no to byśmy ten, ale czegoś takiego nie ma, jest po prostu konflikt konfesyjny. Więc tutaj przytomnie tych chrześcijan ewakuowano.
Na stanowisku swoim pozostał biskup ortodoksyjny Antonio Saad. No to akurat właśnie odprowadził swoje owczarnie, wrócił, no i tak jak być powinno, no władze, przypomnę, że władze świeckie, znaczy władze administracyjne Sweidy, zarówno miejskie, jak i też tej prowincji, uciekły. Uciekły, tak, no bo już w majowym konflikcie ich wzięli na karabiny druzowie, no teraz tak właśnie jak się cokolwiek tutaj się rozpoczynało, no to po prostu zapakowali się ci, co przyjechali z Damaszku w grudniu zeszłego roku i uciekli. To też akurat pokazuje realność troszeczkę, to znaczy to, że realne władze są lokalne i konfesyjne, tak, a ci, którzy są przyjezdni, tak właściwie no, są czymś tak jakby bytem, bez którego tak właściwie ta Swejda może istnieć. A jak już może istnieć, to tak właściwie tych ludzi nie potrzebuje. Więc dlaczego nie dałoby się zrobić tak, żeby w Swejdzie i w innych miejscowościach, tak, w Dolinie Chrześcijan, w Homs i tak dalej, i tak dalej, po prostu zrobić to, że miejscowi to po pierwsze i po drugie reprezentacja religijna. No bo jednak nawet ta popierana unifikacja, która jest przez Amerykanów forowana Syrii, no to jest czymś w ogóle absurdalnym też nawet patrząc z perspektywy samych Amerykanów, którzy nigdy zunifikowani nie byli, tak, no bo jednak to jednak Ameryka troszeczkę inaczej funkcjonuje, tak, a tutaj tak właściwie no to jest ciekawe, ale to już jest na inną pogadankę. Dzięki.